Witam serdecznie z São Paulo, z tego jakże pięknego, jakże meczu otwarcia Mistrzostw Świata Volta 3x3. Oczywiście to nie jest Volta 5x5, ale też bardzo istotny turniej, jeśli chodzi o właśnie rozgrywki FIFA, rozgrywki właśnie Volta. Jeśli chodzi o rozgrywki Volta, to jest drugi najważniejszy turniej rangi Mistrzostwa Świata. Oczywiście najważniejszy jest 5x5, na drugim miejscu to właśnie format właśnie Volta 3x3. Drugi najważniejszy właśnie turniej właśnie rangi Mistrzostw Świata FIFA Volta. Turniej a sama był sama do São Paulo. Pamiętamy także tą piękne boisko w São Paulo 3 lata temu. Kiedy graliśmy to na faweli w Rio i właśnie w São Paulo, wtedy Brazylia była mistrzem. Teraz to jest drugi turniej właśnie 3x3, drugi turniej 3x3, obrońcą tytułu jest Brazylia. Brazylia wygrała 2 lata temu finał przeciwko Egiptowi. Właśnie grali wtedy w Egipcie, grali w Kairze i ten finał wygrali 11-5. Właśnie wtedy Brazylijczycy wygrali z Laurinho na czele, między innymi i Jaczunią. Antonaldinho to jest młodziutki obrońca, który gra właśnie w rezerwach Ajaxu Amsterdam. Normalnie w pełnowymiarowym futbolu gra i to jest właśnie zawodnik wzięty z futbolu 11 do 11, 11 na 11, czyli w normalnym futbolu gra właśnie w drużynie B Ajaxu. Jest to zawodnik, który miał okazję grać kiedyś w młodzieżówkach reprezentacji Brazylii, ale jednak się nie załapał na kadrę seniorską Canarinhos. Ale może właśnie kiedyś jego marzenie też tutaj być w finałach, ale jednak nie ma na tyle jednak umiejętności, że jednak do tej kadry seniorskiej się nie dostał i nie jest zawodnikiem jeszcze, który by był brany jeszcze pod uwagę. Jeszcze musi trochę popracować, jeżeli chce być piłkarzem, który gra na takich boiskach, ale jeżeli chodzi o właśnie Volta 3x3, Antonaldinho właśnie się spisuje znakomicie, jest jednym z najlepszych obrońców na świecie. Gra już 2 lata właśnie w Volta Football, zaraz po Mistrzostwach Świata Antonaldinho dołączył do tej kadry Canarinhos 3x3. Laurinho gra 4 lata, był Mistrzostwo Świata, a Chino gra 3,5 roku właśnie w wymiarze 3x3. No to jest nawet taka delikatnie doświadczona kadra, bym powiedział, kadra Marcela Guedesa, takiego właśnie szkoleniowca tej trójki brazylijskiej. Skład Nowej Zelandii: Elliot, Grave i Manuel. Oczywiście to są amatorzy, to są zawodnicy Z drugiej ligi wzięci, z drugiej ligi australijskiej. Elliot to jest tak naprawdę defensywny pomocnik drugiej ligi nowozelandzkiej, ale też w drugiej ligi australijskiej Grave w rezerwach drugiej zespołu Halim Sydney w drugiej lidze australijskiej i Manuel. To jest według mnie zawodnik, który może robić największą karierę, bo grał na pełnowymiarowych boiskach. Ta trójka gra na pełnowymiarowych boiskach, ale jednak czego im zabrakuje, żeby robić wielką karierę. No, natomiast na boisku 3 na 3 potrafią grać oczywiście. Dzisiaj gram z Wielką Brazylią, więc tak naprawdę grałem tylko tutaj o dobre pokazanie się. To oczywiście nie skreślę tutaj sobie Nowej Zelandii. Mogą powalczyć tutaj o zwycięstwo, ale tutaj no widać różnica klas może. Żeby tutaj Państwo nie mylić oczu, Brazylia dzisiaj jest murowanym faworytem w tym meczu. W tej grupie są oczywiście biało-czerwoni, Szwedzi, Amerykanie i Francuzi, oprócz właśnie Brazylii i Nowej Zelandii. Według mnie takim najbardziej barwną postacią może być dzisiaj Grave, oczywiście druga liga nowozelandzka, ale Manuel, który mimo że nie ma jakiegoś mega talentu, to jednak gra w rezerwach Melbourne City w pierwszej lidze australijskiej i tam strzelił dwie bramki właśnie. Miał okazję wystąpić w jednym meczu właśnie seniorskiej ekipy Melbourne, czyli tej drużyny właśnie A. Jednak tam nie spisał się zbyt dobrze i potem jednak go przeniesiono z powrotem do drużyny B. A właśnie Manuel gra od 3 lat jednak w Volta 3 na 3, Grave gra od 2 lat, Elliot gra od 5 lat w Volta 3 na 3, ale jednak no są tacy jednak utalentowani zawodnicy jak drużyna Canarinhos. No za chwilę na Państwa ekranach wejdą na tę murawę w tym meczu otwarcia Mistrzostw Świata Volta 3 na 3. 23 dzień sierpnia 2024 roku. Początek Mistrzostw Świata 3 na 3, ale się będzie działo. Na pewno się nie mogę doczekać popisów Canarinhos na tych mistrzostwach. Pierwszy mecz z nieco słabszym rywalem, ale może być to ciekawy mecz, bo Nowa Zelandia może zaskoczyć w tym meczu. Nie mówię, że nie ma absolutnie szans z Brazylią. Wszystko się może tutaj wydarzyć, ale Brazylia jest tutaj faworytem zdecydowanym w tym meczu. Gospodarze oczywiście napędzani przez swoich kibiców. Może się zmieścić około półtora tysiąca kibiców. Tutaj na boisku, na trybunach, na boisku, na trybunach boiska São Paulo. Właśnie w centrum São Paulo.
Zapraszam serdecznie Was na boisko Kirlut São Paulo.
Falta muito pouco para essa bola rolar. Vamos mostrar para os times que São Paulo ama futebol.
São Paulo, oczywiście tam mamy już, proszę Państwa, dzień, jeszcze dzień mamy godzinę tam 18, u nas jest godzina 23, tam jest godzina 18:30 właśnie w São Paulo.
Eu quero ver animação,
Zaczynamy, proszę Państwa, Mistrzostwa Świata 3x3 Volta. Zaczyna Nowa Zelandia. Zobaczymy, jak ten mecz się potoczy. Mamy pierwszą bramkę niespodziewanie. Zaczynają to Nowozelandczycy. Oczywiście mieli piłkę, pierwsze posiadanie piłki i Nowozelandczycy zdobywają bramkę, a strzela tę bramkę Alex Grave, zawodnik Lacuna Sydney. Teraz szansa dla Bra Canarinhos niewykorzystana, a więc obroniona piłka przez Nowozelandczyków, co jest zaskoczeniem. Mają szansę na 2-0. Teraz Grave, Elliot, ale stracił piłkę Laurinho, gwiazda Brazylijczyków. Laurinho zdobył tą bramkę, pierwsza bramka Króla Strzelców poprzedniej edycji Mistrzostw Świata Volta, właśnie Laura Naczyda Ferreira, czyli Laurinho, zwany Laurinho, gracz Palmeiras, na Państwa ekranach strzela właśnie tę bramkę.
O time toca a bola.
Elliot.
Virou bem.
Próbują Nowozelandczycy, stracą tą piłkę. Teraz Brazylijczycy mają szansę wejść na prowadzenie i tak się też dzieje. Laurinho z drugą bramką na koncie.
Que jogada!
Grave. Zobaczymy, tych goli będzie padało więcej. 0-2, mamy wyrównanie. A więc Nowozelandczycy chyba zastosowali taktykę wyczekiwania na błąd przeciwnika. I teraz to robią właśnie
Nova saída de bola.
Nowozelandczycy. Teraz szansa, Laurinho strzela za trzecią bramkę, hat-trick
Pra desempatar o jogo.
zawodnika Palmeiras. Hat-trick zawodnika, który gra w Palmeiras, a w międzyczasie też gra właśnie od 4 lat. Bardzo dobrze sobie radzi właśnie na boiskach Volta 3x3. I jak tutaj widać, chyba biegnie po kolejną koronę Króla Strzelców na Mistrzostwa Świata. Chce poprowadzić Brazylijczyków do drugiego z rzędu Pucharu Świata. Szansa na remis. Nowa Zelandia wyrównuje. Szybka odpowiedź drużyny Z Australii i Oceanii strzela to, proszę Państwa, Jackson Manuel.
Recomeça a partida.
Jatmel Brown. Lewów Brown, teraz szansa dla Brazylijczyków. Acuna, Antonaldinho, Antonaldinho! Niecelnie, jeszcze dobitka Brazylijczyków, niecelna jednak. Obronili to Nowozelandczycy, a więc mają szansę. Ten mecz absolutnie nie musi być wcale taki pewny dla Brazylii. Tutaj już jest 3-3, co oznacza, że Nowa Zelandia jest pewna teraz siebie i może się rozpędzać, a Brazylia może być bardziej podenerwowana. I szans! Love Me Again na tutaj widać na boisku w São Paulo. Taka typowa piłkarska piosenka, co napędzi, mam nadzieję, piłkarzy, żeby zagrali dobry mecz. Elliot! I Nowa Zelandia prowadzi z Brazylią. Mówiłem, że tutaj Brazylia może być trochę podenerwowana. Jest też podenerwowana. Drużyna Canarinhos. Cullen Elliott, Nowa Zelandia coraz pewniejsza siebie. Na tle zdecydowanie mocniejszego rywala. Teraz szansa na 5-3. Będzie 5-3! A więc, proszę Państwa, niespodzianka chyba w tej pierwszej części tego meczu jest. Oczywiście to dopiero pierwsza połowa. Padło dużo goli. Alex Grave.
Recomeça a partida.
Ale dobrze wiemy, że ten wynik powoduje to, że no Brazylijczycy muszą gonić wynik, ale nie trafili kolejny raz Brazylijczycy. Teraz Nowa Zelandia ma szansę na trzybramkowe prowadzenie, jeżeli to dobrze rozegrają. Elliot, dobitka, obronił to Antonaldinho. Acuna, to ma tam Laurinho. Antonaldinho, Laurinho. Na to są szybki odbiór Brazylijczyków. Acuna. A i wyłuskał to Acuna. Acuna nie gra na żadnym właśnie klubie. To jest absolutnie typowy zawodnik 3 na 3, a więc bardzo ważna postać, która teraz strzela pierwszą bramkę właśnie Acuna. Wywołałem go teraz do tablicy właśnie Acunę. I dwa pierwszą bramkę. Oh now, can you love me again? Elio.
Segundos pro fim do primeiro tempo.
Mamy bramkę kontaktową, oczywiście. To da jakąś pewność siebie Brazylijczykom. Jeszcze to zdążą! I zdążyli strzelić bramkę. Na sekundę przed końcem pierwszej połowy mamy remis. Laurinho z czwartym golem. Jego popis. Popis jego umiejętności.
Czwarty gol Laurinho po pierwszej części. Teraz mała tutaj odpoczynek i też omówienie strategii na szkoleniowcami. Na drugą połowę Brazylijczycy byli w ciężkiej sytuacji. Na szczęście się udało strzelić im bramkę i kibicom tutaj zgromadzonym w São Paulo dało to nadzieję na to, że Brazylijczycy rozpoczną tą drugą połowę jak na Brazylię przystało, czyli ofensywnie i skutecznie będą podwyższali tylko ten wynik i wygrają ten mecz. Na razie Nowozelandczycy grają bardzo dobrą pierwszą połowę i za to trzeba im pochwalić na tle zdecydowanie mocniejszego rywala. Jednak jeszcze się mecz nie skończył. Trochę jak w piłce ręcznej omówienie tak strategii na drugą część. Minuta przerwy minęła. Zapraszamy na część drugą. Zmiana stron oczywiście, jak to w każdym sporcie.
E recomeça o jogo.
Zmiana stron musi być. Teraz szansa Laurinho.
Desviou bem.
A Zdobitka, Ciuna. Walą głową teraz mur na początku tej drugiej połowy Canarinhos. Chcieli wejść odważnie Brazylijczycy, widać tutaj, ale jednak Nowozelandczycy dobrze obronili. Znowu odzyskują piłkę Kanarki. Laurinho. Mocny strzał, jednak stoi tam ten autobus. Czekają na błąd w ustawieniu Grave'a.
Cruzou na trave.
Bo tutaj też muszą się dobrze ustawiać obrońcy, tym bardziej oddajesz więcej strzałów, tym gracz obrońcy się przesuwa.
Bardziej do przodu, przez co masz lepszą sytuację. Jeżeli oddasz dużo strzałów, teraz szansa dla Kanarków! Obronił to! Nieprawdopodobna interwencja, ale w końcu przyszła Krystyna Maktyska i Simana Czuna strzela swoją drugą bramkę i daje prowadzenie Canarinhos. O, tutaj już mamy prowadzenie pierwsze dopiero w tym meczu dla Brazylii. Ale dopiero to przyszło w drugiej połowie. Dopiero w drugiej połowie Brazylijczycy obejmują prowadzenie. Cieszą się brazylijscy kibice, wiedzą, że tutaj to oznacza tylko to, że mają szansę, żeby ten mecz po prostu wygrać teraz Brazylijczycy. Grave, Manuel, ale absolutnie nie mogą lekceważyć Nowozelandczyków. Bo Nowozelandczycy potrafią grać. Uwaga, Ciuna! Pewnie, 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 hat-trick. Dobra akcja na lewą stronę. I pewny strzał. Nie zdążył z reakcją Grave. Simana Czuna strzela bramkę na 7-5. Teraz obronili się Brazylijczycy. Grave. Teraz Nowozelandczycy próbują. Mają bramkę kontaktową. To wleje nadzieję Nowozelandczykom na to, że jeszcze ten mecz mogą wygrać. Albo trochę zremisować. Oczywiście tutaj się też liczą remisy dopiero od ćwierćfinałów. W przypadku remisu mamy tutaj dogrywki, jak to oczywiście w normalnej piłce nożnej bywa. Antonaldinho, Laurinho, strata piłki, teraz szansa na Nowozelandii na bramkę wyrównującą! I też to robią Nowozelandczycy. Jackson Manuel. Mamy wyrównanie tutaj São Paulo, teraz Laurinho. Ach, złapie się za łydkę Elliot, ale jednak ta interwencja była na tyle przyjemna, że Nowozelandczycy mają teraz szansę na prowadzenie. Ale jednak Laurinho skutecznie w obronie. Dobrze Laurinho teraz kontra Brazylii. Acuna! Tiki taka Brazylii! 8-7. Antonaldinho.
Vão ser minutos tensos, porque
Współczesny Ronaldinho, można tak powiedzieć. Manuel! Ależ odpowiedziają to Nowozelandczycy do końca 30 sekund!
Que jogada!
To Nowa Zelandia doprowadza do wyrównania. No więc, moi drodzy, czy faworyci rozczarują, czy będzie sensacja? Gol! 8-8. Szybka odpowiedź Brazylii, jak to musieli szybko odpowiedzieć, jak chcieli być bezpieczni. Chociaż jeszcze tutaj Nowa Zelandia ma inicjatywę.
Nie najlepiej wykorzystali. Brazylia odzyskuje tą piłkę. Laurinho na szansę na dwubramkowe prowadzenie. Jednak niedobitka, gol! Gol numer chyba 6 Laurinho. Ja się nie mylę. Muszą teraz trudne zadanie Nowozelandczyków. Brazylia o krok od zwycięstwa. Może będzie jeszcze trzybramkowe prowadzenie, bo Laurinho ma szansę. I Laurinho to teraz zdobywa. Siódma bramka Laurinho.
Nova saída de bola.
I Brazylia ten mecz na pewno wygra. Jeszcze bramka na pocieszenie. 11-9. Ale to już nic się zmieni w kontekście wygranej Brazylii. Brazylijczycy świętują. Brazylijczycy wiedzą, że tych trzech punktów, tych dwóch punktów im nikt już nie wyrwie. I tak też się dzieje. Brazylia wygrywa i zdobywa 2 punkty, bo tutaj za zwycięstwo są przyznawane 2 punkty, nie 3 punkty. Za remis oczywiście punkt 1. Ale jednak jakże ważne 2 punkty, które dają Brazylijczykom przewagę w kontekście awansu do ćwierćfinału. Dobrze zaczęli te mistrzostwa, mieli problemy w pierwszej połowie, ale jednak z tych problemów się wytaraskali. Jak te ptaszki kanarki się wytaraskali z kłopotów. Ta sama reprezentacja kanarków się wytaraskała z tych kłopotów, jakie spowodowała drużyna Nowej Zelandii. Wygrali jednak to dopiero w końcówce, przyciskając na Nową Zelandię. Dokładnie, dokładnie dobry mecz Nowej Zelandii. To absolutnie tanio, tanio skóry nie sprzedali drużyna Nowej Zelandii, ale jednak faworyci wygrali. Gospodarze się cieszą. Za 2 dni kolejny mecz grają z trudniejszym przeciwnikiem, ale ten mecz może dać cichą nadzieję taką, żeby tutaj powalczyć o kolejny oczywiście puchar. Oczywiście jeszcze do tego daleko, jeszcze kilka dużo meczów, muszą wyjść z grupy, ale to nawet da nam taką przewagę psychologiczną ten właśnie mecz otwarcia Brazylijczykom. No tak, Nowa Zelandia też gra słabego meczu i mogą być z siebie zadowoleni. Gram też mecz z biało-czerwonymi. Oczywiście najtrudniejszym rywalem była Brazylia w tej grupie, ale na tle takiego